Cześć, chciałem Wam pokazać, co zrobić w momencie, gdy nie jesteśmy w stanie usunąć obsługi portu USB w VirtualBoxie. Może się tak zdarzyć, że wchodzimy sobie tutaj w ustawienia, jesteśmy w USB i chcemy go wyłączyć. I możemy go odznaczyć, załączyć i wyłączyć, ale nie możemy kliknąć opcji OK. I tutaj poniżej jest taka ikonka, to warto sobie zawsze sprawdzić. No i mamy informację o tym, że nie jest włączona hardware'owa wirtualizacja. To, co trzeba zrobić, to włączyć ją w BIOSie. No i tutaj zaraz Wam pokażę, jak to się robi u mnie akurat na laptopie Della. Dalszy filmik będzie, że tak powiem, z ręki kręcony, więc musicie mi to wybaczyć, bo już na BIOSie nie mogę załączać nagrywania ekranu. Musimy zamknąć sobie nasz komputer, no i potem przejść do ustawień BIOSu. Ok, więc musimy sobie odpalić laptopa. No i u mnie akurat przejścia do BIOSu robi się przez F12, ale to może być też delete, czy tam F1, to już zależy od tego, jaki macie system, jaki macie sprzęt. Ok, u mnie widzicie, że to jest pod F12. Mam tutaj opcję BIOS Setup. Mam tutaj opcję BIOS Setup, wchodzę sobie w to i tutaj mam na dole Virtualization. Przechodzę i faktycznie mam to wyłączone. Tutaj akurat u mnie działa myszka, więc super. Klikam sobie na on. Tutaj też na on. Robię Apply Changes. OK. Exit. No i zaraz wrócę do widoku już z ekranu.
Ok, teraz jak już zrobiliśmy restart, możemy sobie wejść do VirtualBoxa, przejść do ustawień maszyny. Tutaj w port USB możemy wyłączyć ten kontroler, zrobić OK i to już będzie działać. Jak sobie zobaczycie, to już ten komunikat zniknął. Tutaj już nie ma tej informacji o wsparciu wirtualizacji sprzętowej. No i możemy działać.